Siemanko widzowie, dzisiaj robimy unboxing paczki z petardami od Arki. Dobra. <clears throat> Otwieramy. No i tu się otwiera, ja rozcinam. Dobra. 51 zł kosztowało. No. Dobra, już tu czuję coś. RC1. Dragon Xy. Kolejna paczuszka. Rakietki. Karabinek. Kolejna paczuszka Dragonsów. Kolejna paczka rakietek. <clears throat> RC1. Dumbum F12, to muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć od razu, co to jest. Dumbum F12. Jakie fajne. Dumbum F12, takie małe petardki. Fajne bardzo. Ładne. Fajnie wyglądają. Kolejna paczuszka RC1. <clears throat> Kolejna paczka. Kolejna paczka Dragonsów. Kolejna paczka Dragonsów. No. Karabinek. Kolejna. I kuleczki mam trzaskające. Jeszcze. I to tyle. Za 51 zł. Siemanko widzowie.